Która ze sfer, którymi Pani zajmuje się, bo jest to i muzyka, i pedagogika, i pisanie, jest Pani najbliższa?
O, to trudne pytanie, bo każda gdzieś tam jest najbliższa, ale w tej chwili właściwie w 100% zajmuję się pisaniem. Dlatego chyba odpowiedź brzmi pisanie.
Mhm. I dziś będzie Pani miała okazję młodzieży takiej od najmniejszej do już całkiem dużej młodzieży mówić o słynnych Polakach, zgadza się?
Tak, to jest taki mój ulubiony temat, opowieści biograficzne o ciekawych, wielkich postaciach, ludziach z pasją. To główny nurt mojego pisania. Ciągle myślę o tym, że mówi się o tym za mało i że za mało dzieci wiedzą, znają te postacie, które rzeczywiście wpływają na cały świat, na nasze życie, na życie, na różne dziedziny i nauki, i sztuki, kultury i w ogóle przestrzeni na świecie. Ale też dają niesamowitą inspirację wciąż nam i pokazują, że każdy może mieć pasję i każdy może coś osiągnąć.
Tak, i nadaje Pani